Блядь, gdzie jest moja szklaneczka? Ja dzwonić na 112. I 112.
Ej, cześć!
Słucham, Komenda Powiatowa Warszawa.
Dzień dobry, panie policjancie. Mi tutaj okradł szklankę z McDonalda za 30 zł. Ja wiedziałem, że wygraję złote frytki, bo no, ja zarabiaję 2 grosze na szpałakach na Niemczeju. Proszę znaleźć moją szklankę.
Rozumiemy, że panu szklankę ukradli. Czyli, że mamy teraz opuścić tą strzelaninę, co się dzieje na środku Warszawy, i te radiowozy, które tam są, zawrócić, tak? Żeby pana szklankę po prostu odebrać od jakiegoś przygłupa, który ją zabrał. Rozumiemy się, taki układ ma być.
<gasps> Ja dziękuję, ja naprawdę dziękuję. Kiedy wy przyjeżdżają? Ja na was czekają.
Ty cymbale, naprawdę myślisz, że po ciebie przyjedziemy? Sam se szukaj tej szklanki. My nie jesteśmy debilami jak ty.
Wy mnie oszukajecie. Ja się zemszczę, a Miro was pobijeju. Koniec rozmowy.
Co on się rozłączył? Czy on normalny jest? Nie będzie szklanki z maka, jaki Amir indyjski, po prostu nie wiem, co to ma być. A nie wiem.
Wy chcieli drugi filmiku, no to pod tym filmikiem ma być 5 lajków. Please.